E, Dzień dobry. Chciałabym Pana zapytać o współpracę z Panem Tomaszem oraz e, o to, jakie towarzyszą Panu emocje po udziału w, w szkoleniach. Jak wiemy, też jest e, Pan dość bliskim współpracownikiem Pana Tomasza e, oraz e, no, Wasza współpraca się już ciągnie dość, e, dość długo, jest już na jakimś poziomie. Także chciałam zapytać, jakie Panu towarzyszą właśnie emocje w związku z, z naszą firmą, współpracą z, z naszą firmą, z Tomaszem właśnie.
No właśnie tak próbowałem zastanowić się przed chwilką, ile my tak naprawdę z Tomkiem się znamy.
Mhm.
Jak chyba sięgam pamięką, pamięcią, to około dziesięciu lat tak naprawdę rzecz biorąc.
Mm. Mhm.
Więc Tomek był moim klientem kiedyś. Tak się ta nasza znajomość, że tak powiem, rozpoczęła.
Mhm.
Później mieliśmy jakąś chwilę przerwy, że tak powiem. Nie widzieliśmy się. E, zaczęliśmy współpracę na nowo. No jestem pod ciągłym wrażeniem, że tak powiem, Tomka, tak naprawdę rzecz biorąc, jego charyzma, jego umiejętności i, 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 i podejście do, do biznesu, no jest w dzisiejszych czasach, można powiedzieć, już mało spotykane tak naprawdę. A to, co zrobił w ogóle na przełomie ostatniego roku, to to jest po prostu rzecz wręcz niewyobrażalna, tak? Kiedy gdzieś tam wspólnie rok temu spotkaliśmy się i postanowiliśmy jakieś wspólne projekty robić, no to nie wydawało mi się, że aż tak, aż tak dużo i aż tak wiele po pierwsze uda nam się razem zrobić, a po, i to, że Tomek tak się rozwinie, zwłaszcza w tych ciężkich czasach covidowskich, bo można powiedzieć, kiedy cała branża siedziała, stała i nie wiedziała, co ma z sobą zrobić tak naprawdę rzecz biorąc, to Tomek pokazał, że można tak naprawdę nie przejmować się tym, że mamy jakiegoś covida, tylko po prostu działać, działać i jak otwierałem Facebooka, to nie dowierzałem, że jest poniedziałek i Tomek jest w pracy, jest niedziela i Tomek jest dalej w pracy, więc, <laughs> więc jestem pełen podziwu dla niego i, i, i życzę jak najlepiej, żeby mu tylko i wyłącznie siły i zdrowia wystarczyło na to wszystko, a cała reszta na pewno dzięki tak ciężkiej pracy, jaką wykonuje i umiejętnościom, które posiada, same się gdzieś tam poukładają.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Tak. Mhm. Tak. Mhm. A chciałabym jeszcze zapytać, e, jaką dla Pana mają wartość e, szkolenia, ponieważ e, również wiem, że Pan działa w podobnym biznesie i jak Pan e, ocenia e, właśnie wiedzę e, przekazywaną czy przez Tomasza, czy przez e, właśnie e, jak organizuje szkolenia, na jakim to jest poziomie i e, jak Pan w ogóle ocenia właśnie?
No ja oczywiście jestem może o tyle typu mało obiektywny, że jestem także z branży szkoleniowej tak naprawdę, więc ta, tak, jako, jako kolega po fachu to na pewno Tomka jakość szkoleń i umiejętności, które posiada, no są na najwyższym poziomie, a chyba najlepszym tego przykładem jest to, że trzech moich klientów, którzy od dziesięciu lat są moimi klientami, jeden tu dzisiaj zresztą jest tak naprawdę rzecz biorąc z nami, których Tomek szkolił w Akademii Menadżera, to nie wyobrażają sobie dzisiaj żadnego innego wykładowcy niż tylko i wyłącznie Tomka, a to jest chyba tak naprawdę rzecz biorąc najwyższa i najlepsza rekomendacja mogą dać, tak?
Mhm. Tak, tak. Ale jako kolega po fachu. <laughs> Mhm. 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 Dobrze, w takim razie bardzo Panu dziękuję za pozytywne słowa i za wywiad.
Ja dziękuję ślicznie.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Do widzenia.